Cześć.
Cześć, ja jestem Dawid.
A ja Daniel.
Dzisiaj ważny temat. Mutyzm kontra jąkanie. Mutyzm wybiórczy kontra jąkanie kloniczne, toniczne, chroniczne, kloniczno-toniczne, różne jąkania. Postaramy się Wam przybliżyć, czym jest to i to, bo najczęściej jest to zupełnie osobno diagnozowane.
Właśnie, często diagnoza nawet jest tutaj skierowana na mutyzm, na przykład wybiórczy, a ktoś niekoniecznie musi go mieć, prawda?
Mhm. Zobaczcie w samej nazwie, mutyzm od słowa mute, czyli wyciszony, a wybiórczy, czyli raz jest, a raz go nie ma. W jednej sytuacji jest, a drugiej nie. Bardzo podobnie w jąkaniu, no nie zawsze ktoś się jąka, czy wszędzie się jąka, raz się jąka, raz się nie jąka, więc musiałoby być wybiórcze jąkanie.
Mhm.
A tak nie jest. Więc podobnie z mutyzmem jest to wyciszenie, a właściwie blokada, bo trzeba nazwać to jeszcze szerzej.
Mhm.
Chodzi o blokady, o emocjonalne blokady, bo osoby zarówno z mutyzmem, z tym diagnozowanym mutyzmem przez specjalistów, jak i jąkaniem, mają wspólne cechy, a mianowicie blokady mowy.
Tak, czyli cały zespół emocjonalny blokad mowy, mowy, czyli E S B S właśnie.
Tak. I no, co jest lepsze dla tej jednostki? Może bardziej komfortowo. Czy lepiej jest się jąkać i zacinać i mieć te wszystkie objawy widoczne, czy może nic nie powiedzieć i być w tym świecie ciszy?
I stworzymy taką ankietę dzisiaj, gdzie będziecie mieli możliwość zagłosować. Jak myślicie, lepiej żyć z blokadą mowy całkowitą, czyli z mutyzmem, wybiórczym właściwie, czyli że w jednym miejscu się mówi, na przykład w szkole całkowicie się nie mówi, a w domu się mówi normalnie, to jakby się nie miało w ogóle problemu.
Zupełnie płynnie.
Mutyzm wybiórczy, a jąkanie, gdzie mamy na co dzień wszędzie ciężko. Czy idziemy do domu, czy do szkoły, po prostu wszędzie są to objawy, skurcze twarzy, jąkanie, czasem jakieś slalomy, żeby powiedzieć coś w miarę składnie.
Osoby z mutyzmem, czyli z tą blokadą permanentną, zachowują się w taki sposób. Na przykład wychodząc do szkoły czy do przedszkola są w stanie milczeć przez wiele, wiele godzin, nie komunikując praktycznie nic, albo bardzo cichutko, tylko na ucho, na przykład pani.
I sytuacja się diametralnie zmienia, kiedy wracają do domu. Są gadułami, są pełne ekspresji, mówią z mamą, czasami z rodzeństwem, czasami w tym gronie tych osób odblokowanych jest też na przykład przyjaciółka lub koleżanka lub kolega. Mutyzm często jest diagnozowany, właściwie częściej u dziewczynek. To one bardziej przeżywają tą permanentną blokadę. Chłopcy jednak skłonniejsi do ryzyka, częściej diagnozujemy u nich jąkanie. I czy oni też przeżywają blokady? Czy w jąkaniu tym diagnozowanym są blokady?
Jak chodzi o chłopców, tak?
Tak.
Oczywiście z doświadczenia również mogę powiedzieć, że to, to jest oczywiste, że osoba, właściwie większość osób, która ma problem z jąkaniem się już takim mm, właściwie na co dzień, to jednak te blokady również towarzyszą takiej osobie. Czasem mogą być większe, czasem mniejsze, czasem ten dźwięk będzie przepchany jakoś, ale przejdzie, a czasem będzie całkowita blokada.
No i właśnie, i wtedy w tych symptomach wszyscy są traktowani jednakowo. I ta osoba, która rzekomo się tylko jąka, nie może powiedzieć, bo po prostu całe ciało jest napięte i zablokowane i tamta osoba z tym zdiagnozowanym mutyzmem również nie może, bo całe ciało jest napięte. Kolejną opcją, która się pojawia właściwie następstwem tego napięcia bloków, jest lęk. Lęk przed mówieniem, lęk przed sytuacją i on paraliżuje. A właściwie to napięcie, bo napięcie rośnie coraz większe, coraz większe, no i dochodzi do tego, że ta zapora w problemie E S B S jest zamknięta, więc już możemy się obawiać, idąc gdzieś, że my tam po prostu nie powiemy. Cała sytuacja nas przeraża, że nie będziemy mogli tam mówić.
Mhm.
Wspólną cechą tych osób jest to, że na początku jest pragnienie mowy. Małe dzieci chcą mówić, ale po prostu nie mogą. Dopiero następstwem jest ten lęk, bo jeśli dochodzi do próby, no a dźwięk nie wychodzi, to momentalnie następuje odczucie porażki.
Mhm.
One w symptomach jąkania, jąkania też jest, prawda?
Tak, oczywiście, no, szczególnie są takie sytuacje bardzo traumatyczne, jak wyśmianie na przykład publiczne w klasie, czy nawet już w przedszkolu też się mogą zdarzyć. Więc takie dziecko, no, po, już powoduje z każdym rokiem i z każdą taką sytuacją dramatyczną coraz większe blokady i nawet wycofywanie się w rezultacie.
Mhm.
I tutaj właśnie też pytanie w takim razie, dlaczego właśnie te osoby, które mają mutyzm wybiórczy, czyli czasem mówią gdzieś płynnie, a czasem w ogóle nie mówią, To dlaczego, to czy one w ogóle podejmują próbę mówienia wtedy już? Czy w ogóle po prostu są zrezygnowane i nie mają żadnej próby?
No właśnie, w przypadku tego dużego napięcia, jeśli podejmujemy próbę raz, drugi, trzeci i dalej nie wychodzi, no to w konsekwencji tych prób jest coraz to mniej, aż dochodzi do momentu, że nie ma ich w ogóle.
Mhm.
Czyli nie ma tej sytuacji, że my podejmujemy w ogóle chęć odezwania się.
Dokładnie. I to możecie zobaczyć na dzieciach. Nie wiem, czy w internecie można sobie takie filmiki zobaczyć z mutyzmem wybiórczym, że te dzieci nawet nie próbują już mówić. Nawet jak zostaną zapytane o coś przez na-, nauczyciela, czy przez dowolną osobę, to one nawet już nie próbują, tylko patrzą ewentualnie na niego albo schylają głowę w dół i nawet już nie mówią nic.
Mhm. Jest rezygnacja. Jeśli chodzi o ciało migdałowate i no, reakcje emocjonalne, walki, ucieczki i zamrożenia, to tu mamy najczęściej reakcję zamrożenia.
Mhm. Mhm.
Stoję w miejscu, albo reakcję rezygnacji, że nawet nie próbuję, nawet nie wchodzę w tą interakcję. Osoby z tym jąkaniem widocznym często jednak wchodzą w tą interakcję, czyli podejmują walki z tym napięciem, szczególnie chłopcy, że mimo wszystko, że jest napięcie i właściwie nie ma warunków do płynnej mowy, to i tak chcą powiedzieć, no i dochodzi do tego widocznego symptomu jak za, za, za jąknięcie, co powoduje najczęściej śmiech.
Szczególnie chłopcy, prawda? Mhm. Mhm. Dokładnie. Śmiech, dokładnie. I tutaj właśnie też często są, mm, często są błędne statystyki, jak chodzi o problemy. Kto się, kto bardziej się jąka, czy ma blokady? Dziewczyny czy chłopaki? I tutaj przeważnie jednak statystyki pokazują, że to chłopcy mają większy problem z jąkaniem, tymi objawami zewnętrznymi. A tutaj pokazują nasze doświadczenia, że również bardzo dużo jest dziewczyn, które przychodzą na kurs nowej mowy, ponieważ właśnie mają więcej blokad, wolą jednak schować, gdzieś nie odzywać się, milczeć, czy mówić mniej i nie pokazywać tych objawów, którzy, które pokazują chłopcy właśnie, te dźwięki cisnąc i, i jąkając się, tylko jednak wolą milczeć.
Dowodzi to, że dziewczyny mają dużą samoocenę, czy właściwie dużą samoświadomość tych, tego wizerunku, który niestety nie byłby taki fajny, jeśli by dochodziło do tych objawów.
Mhm. Wizerunku, tak. To jest oczywiste właśnie, prawda? Bo kobiety bardziej dbają jednak niż faceci o wizerunek, jak wyglądają, jak ich twarz wygląda, <laughs> szczególnie twarz.
Wiadomo.
No a te objawy jednak jąkania i bloków są przeważnie na twarzy najbardziej widoczne, więc jednak wolą ukrywać to.
No i w przypadku mutyzmu często są to osoby brane za nieśmiałe, wycofane, gdzieś małomówne.
Mhm.
bo nie dochodzi do mowy, a w przypadku tego widocznego jąkania jako śmieszny defekt i wtedy te wszystkie kawały z kabaretów, o których już mówiliśmy w wcześniejszych odcinkach, tak się tworzą, że no, to śmieszy.
Mhm.
I co jest bardziej komfortowe lub niekomfortowe? To znaczy, no, bardzo trudny temat, tu w ogóle ciężko mówić o jakimśkolwiek komforcie, bo i te osoby, i te nie mają żadnego komfortu w mówieniu.
Tak. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o samodzielność, no to tutaj jednak wygrywają to osoby z jąkaniem.
Tak, mimo tego, że mają ciężko, że czują napięcie podczas mówienia, brak kontroli i swobody w mówieniu, no to mimo tego podejdą do jakiejś sytuacji, wejdą do jakiegoś sklepu, czy mogą gdzieś zadzwonić, no też nie zawsze oczywiście, ale jednak jak nie ma tylko blokad, tylko jest więcej tego jąkania, które jakoś wyjdzie, mimo tych skurczów i tak dalej, wszystkich przykrych objawów, no to jednak jest to większa swoboda przynajmniej niż w tym mutyzmie wybiórczym.
Hmm. Tak. Mm. Jednak częściej podejmują właśnie tej reakcji walki niż ucieczki czy zamrożenia.
Mhm. Tak.
Także jeśli spotkacie kogoś w otoczeniu, kto po prostu nie mówi, czy jest wycofany, to jest duże prawdopodobieństwo, że ma właśnie emocjonalne blokady mowy. Ale też nie zawsze, bo też mo- można być nieśmiały i wycofany, a jednocześnie mówić płynnie w innych sytuacjach.
Mhm. Oczywiście.
Wszystko kwestia wytrenowania, wytrenowania i wyćwiczenia. Kursy nowej mowy właśnie zakładają ten bardzo ważny czynnik, że nie liczy się jedna sytuacja, w której osoba mówi płynnie. Czy to jest osoba z jąkaniem, czy z mutyzmem, czy z innymi jeszcze łączonymi blokadami. Chodzi o to, żeby coraz więcej trenować swoją mowę w różnych sytuacjach. Nie tylko w domu, kiedy jest może lżej, czy nie tylko w tych momentach, gdzie jest najtrudniej, od razu sobie dać wysoki level.
Mhm.
Powiemy też o tym odnośnie treningów w grupie i indywidualnie, kiedy ma to większy sens.
Mhm.
Na pewno sobie zdajecie sprawę już, że osoby, które mają te silne blokady w przypadku takich zajęć grupowych, będzie im bardzo ciężko przezwyciężać te napięcia, bo paraliżuje ich każde miejsce, gdzie jest więcej świadków, więc ćwiczenie w tych warunkach już jest trudne.
Mhm. Szczególnie na samym początku, prawda, kiedy właśnie widzi się jakąś osobę pierwszy raz, ma się przedstawić, to czasem nawet <laughs> te przedstawienie się może być już traumą na wstępie, że tyle osób było świadkami ich objawów.
Mhm. Tak. Mhm. Taka sama myśl, nie? Że jeśli mam wystąpić już przed grupą, to lepiej wolę nawet nie iść na taki trening.
Mhm. Tak, tak, nawet ten fakt.
Mhm.
Mm, więc tutaj treningi indywidualne właśnie są jeszcze bardziej przyjazne w ogóle i jednocześnie skuteczne, kiedy właśnie występują objawy emocjonalnych blokad mowy.
No, także na zakończenie tego odcinka Podsumowując, mamy dwie diagnozy, które są stawiane osobom z blokadą mowy. Może być to mutyzm lub mutyzm wybiórczy, czyli wyciszenie, blokada całkowita w jednej sytuacji i płynna mowa w drugiej. I mamy tak zwane jąkanie kloniczno-toniczne lub osobne każde, gdzie osoba mimo tej blokady i napięć próbuje mówić i niestety te napięcie powoduje, że brzmi jak brzmi, czyli z tymi wszystkimi zakłóceniami. Jeśli chodzi o naukę nowej mowy, no to w każdym przypadku trzeba przejść ponowny proces uczenia się mowy od początku.
I taka jeszcze jedna uwaga dla osób, które słuchają tego i może słyszeli, że ich przyjaciel czy bliska osoba sugeruje, że ma z tym problem. Na przykład może to być dziewczyna jakiegoś chłopaka albo chłopak jakiejś dziewczyny, który sugeruje, że chce coś ze swoją mową zrobić, ponieważ ma z nią problem. To właśnie zrozum tą osobę, że ona faktycznie potrzebuje tej pomocy, a nie jest to, to tylko jakieś złudne czy wyimaginowane, ponieważ jest to problem faktyczny, który należy po prostu pozbyć się go w postaci treningu skutecznej, spokojnej mowy.
Jest. Mm. Czyli to, że czasem nie widzicie tych objawów, to wcale nie znaczy, że ta osoba czuje się dobrze ze swoją mową.
Mhm.
I na pewno jeśli wam komunikuje, że cierpi na właśnie te napięcie, te obawy, lęk, blokady, to nie ignorujcie tych słów, tylko starajcie się zrozumieć i wspólnie pomóc tej osobie, bo ona sobie na pewno nie wymyśliła tego problemu.
Mimo tego, że czasem wydaje się nawet, że ta osoba mówi płynnie, na przykład przy tej osobie danej, ale skoro ona sugeruje, że nie czuje komfortu w mowie i musi omijać jakieś słowa, bo czuje jakieś napięcie, czy w jakichś sytuacjach w ogóle, in, w ogóle mówi inaczej, no to wtedy jednak zrozumcie ją.
Mhm. Tak.
Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, a dziękujemy dzisiaj za uwagę.
Cześć.
Cześć!